Wyobraź sobie, że w ciągu kilku dni cały świat finansów drży, jakby ktoś nagle poruszył gigantyczną nić, która łączy wszystkie rynki. Japonia wstrząśnięta, jen gwałtownie rośnie, Nikkei spada, a inwestorzy w Stanach Zjednoczonych patrzą z niepewnością na swoje portfele, nie wiedząc, kiedy nadejdzie kulminacja. Brzmi jak scenariusz z filmu katastroficznego? A jednak to realna prognoza dla listopada i grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. I uwaga, jen może być bohaterem lub antybohaterem tej historii, w zależności od tego, czy potrafimy odczytać sygnały. Zacznijmy od pierwszej fali i tutaj wszystko zaczyna się w Azji. W dniach czwartego ósmego listopada czeka nas kulminacja astrologicznych wpływów. Zaćmienie Słońca w Skorpionie i Uran w Byku. Uran to planeta nagłych wstrząsów, byk to znak wartości i pieniędzy. W praktyce oznacza to, że Nikkei może gwałtownie spaść, a jen może umocnić się w sposób, który zaskoczy wszystkich. Dlaczego? Zaćmienie w Skorpionie często przynosi nagłe wahania zaufania do waluty i przepływy między aktywami ryzykownymi a bezpiecznymi. To moment, kiedy kapitał ucieka do bezpieczeństwa. A klasycznym safe haven staje się właśnie jen japoński. Wyobraź sobie, że nagle tysiące inwestorów przerzucają swoje pieniądze z akcji i towarów w kierunku waluty, którą do tej pory traktowali jako bezpieczną przystań. W takich chwilach nawet krótkie plotki o zmianach w boi mogą wywołać prawdziwą lawinę. W tym czasie Nikkei reaguje natychmiast, spadając, a rynek azjatycki staje się pierwszą oznaką nadchodzącego globalnego kryzysu. To jest właśnie fala pierwsza, impuls azjatycki, który aktywuje cały system. Ale uwaga, reakcja nie kończy się w Japonii. Fala ta szybko rozprzestrzenia się do Europy i wkrótce dotrze do Stanów Zjednoczonych. Przechodzimy do drugiej fazy. Reakcja Europy, która zazwyczaj występuje ósmego jedenastego listopada. Indeksy takie jak DAX czy C A C nie są ani tak szybkie jak Japonia, ani tak wolne jak U S A. To okres, w którym kapitał przepływa z aktywów ryzykownych do bezpiecznych, a europejskie rynki zaczynają odczuwać pierwsze skutki impulsu z Azji. Widzimy, że kursy walut zaczynają drżeć, inwestorzy stają się bardziej ostrożni, a pojawiają się pierwsze sygnały nagłych ruchów na indeksach i surowcach. I wreszcie fala druga, kulminacja w U S A, przypadająca na piętnastego dwudziestego pierwszego listopada. Wall Street reaguje z opóźnieniem, dopiero po tym, jak dane makro, takie jak N F P czy inflacja, potwierdzą spowolnienie gospodarcze.
To moment, w którym największe spółki technologiczne mogą odczuć spadki rzędu kilku procent w ciągu jednej sesji. W tym czasie rynek globalny wchodzi w pełną fazę panicznego risk-off. Efekt domina staje się widoczny, spadki na Nikkei, reakcje Europy, a teraz U S A, wszystko połączone jak precyzyjny mechanizm zegara. Po tej burzy przychodzi stabilizacja i mini-rajd. Od dwudziestego drugiego do trzydziestego listopada w czasie Święta Dziękczynienia i niskiej płynności rynek zaczyna odbijać. Nikkei konsoliduje, jen lekko słabnie, a europejskie i amerykańskie indeksy powoli stabilizują się przed grudniową fazą napięcia. To czas, kiedy wielu inwestorów może odetchnąć, ale wciąż z czujnością śledzi sygnały płynące z Azji i U S A. Grudzień zaczyna się nerwowo. Pierwszy piątego grudnia czeka nas rotacja sektorowa pod wpływem pełni Księżyca i aspektów Saturna. Następnie szóstego dziesiątego grudnia retrogradacja Merkurego może wprowadzić dodatkowy chaos w danych i komunikatach banków centralnych. Wtedy każdy raport, każda wypowiedź Fed czy B O E może wstrząsnąć rynkiem. Najważniejsza jest jednak fala trzecia, kulminacja globalna między szesnastego a dwudziestym pierwszym grudnia. Mars i Pluton łączą siły z decyzjami Fed i B I A, tworząc potencjalnie globalną falę zmienności. Tutaj rynek może doświadczyć najbardziej dramatycznych ruchów. Gwałtowne wahania kursów walut, spadki indeksów, emocjonalne reakcje inwestorów. Ale zaraz po tej kulminacji w dniach grudnia przychodzi Santa Rally, odbicie, optymizm i stabilizacja. Jen zaczyna słabnąć, a indeksy akcji odbijają, kończąc rok na względnie pozytywnej nucie. Podsumowując, listopad i grudzień dwa tysiące dwudziestego piątego to miesiące pełne trzech fal globalnego napięcia. Japonia reaguje pierwsza, czwartego, ósmego listopada, jen gwałtownie rośnie, Nikkei spada. Europa reaguje w międzyczasie, ósmego jedenastego listopada umiarkowane turbulencje, U S A reaguje z opóźnieniem, piętnastego dwudziestego pierwszego listopada S i P i Nasdaq doświadczają największych spadków. Grudzień przynosi kolejny impuls, kulminację i późniejszy rajd świąteczny. Jeżeli chcesz przetrwać te tygodnie bez paniki, kluczowe jest rozumienie przepływów kapitału i momentów, kiedy rynek jest najbardziej wrażliwy. A jen? To może być twoja przystań bezpieczeństwa albo wyzwanie, jeśli wchodzisz w ryzykowne pozycje bez przygotowania. Zasubskrybuj kanał, aby być na bieżąco, bo w świecie finansów wiedza to najlepsze zabezpieczenie.